Tylko jeden łyk alkoholu może uszkodzić mózg i zwiększyć ryzyko raka, a większość ludzi wciąż o tym nie wie. Nowy raport z Centrum Uzależnień i Używania Substancji pokazuje jasno, nie istnieje żadna bezpieczna dawka alkoholu. Amerykańskie Towarzystwo Onkologiczne również potwierdza, że każdy rodzaj alkoholu zwiększa ryzyko zachorowania na 7 różnych typów raka. To nie wszystko. Alkohol to trucizna, dosłownie środek czyszczący, który wlewasz do swojego ciała. Jeśli naprawdę siebie kochasz, że nawet niewielka ilość alkoholu pogarsza kondycję istoty białej w mózgu. A czym jest istota biała? To autostrada informacji, sieć połączeń przewodzących sygnały w twoim mózgu. Jest absolutnie kluczowa, aby twój mózg pozostał zdrowy i sprawny. Wiem, że brzmi to niewygodnie, ale prawda jest taka. Jeśli twój mózg będzie zdrowszy, twoje życie będzie lepsze. Jeśli chcesz wiedzieć, jak utrzymać mózg i ciało w dobrej kondycji bez alkoholu, zapisz to wideo i napisz w komentarzu informacja, aby otrzymać więcej szczegółów.